Siema, dzisiaj jest ze mną mama.
Cześć.
I teraz wreszcie odbieramy nową postać, czyli Gale'a. Więc uwaga, odbieramy i leci. Jest, jak on ładnie wygląda naprawdę, ten wygląd w tle. No i ogólnie teraz od razu do niego sobie zdobędziemy punkty. Więc uwaga, no i mamy jeden przedmiot i aż prawie 200 punktów do Gale'a, więc od razu go też power upujemy. Gdzie on jest zaraz? Gdzie on nas? No tak, na dole przecież. No i power upujemy, nie wiem nam ile leveli się zmieści. Wow, no naprawdę dużo. Brakuje jeszcze do piątego i już będzie kolejny level, więc już mamy go na czwartym. Więc zaraz się widzimy już w gierce. Okej, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Moja mama nienawidzi grać Tarą. Jak widzicie, pierwsza ranga, ale nauczy się w końcu, więc zaczynamy.
A można muzykę?
Ja pierwszy raz Galem gram. Nie no, muzyka to będzie w tym filmie automatycznie przecież. To nie puszczaj tak ten głosów z gry, żeby wiesz, żeby mógł puścić potem pod tą muzykę. Okej, <laughs> więc mnie już goni Jackie. Ale tutaj ona już pada. No nie było ciężko jej pokonać. Uwaga, bo tu idzie. Jest, okej. Już jeden team pokonany. Ogólnie fajna postać, jak myślisz.
No tak, no.
Tylko Adam nam tu zostawił.
Patrz, kryształ Adam!
Adam nam zostawił.
Adam! Adam! Adaś! Adam! Adam! O, weź tego loda, bo ja nie znam się na lodach. Kurde, ja się nie znam na lodach dobrych. Ej, i patrz, lód idzie do mnie. Olek, ratuj mnie.
<laughs> Lód do mnie idzie. Moja mama jak coś na energy drinki mówi lody. <laughs> Nie wiem, jakoś tak, nie wiem.
Bo wygląda jak lód.
To wygląda jak energy drink.
Uciekaj, bo czekaj, aż ja się zrespię.
Dobra. Więc no tutaj ona się chowa do Penny.
Adam! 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 Adaś! Adam! Adam!
Strzelamy.
Jerry, wredna typiaro.
<laughs> Co?
Wredna typiara to jest. Patrz, ty masz 10 aż. Gdzie on jest?
No gdzieś na górze.
O, tu są. Czekaj. O nie, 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 nie. Jest, mimo energy drinka przegrała. Jest, tu jest, kurde. Trochę się jej obawiam.
Misia puściła.
Dobra, pyk. Wow, wow. Ja przed chwilą myślałem, że ją trafiłem, a jej nie trafiłem.
Ale patrz, misiek przetrwał.
<laughs> Prawie zginąłem. Misiek, czyli Misiek wygrał grę. <laughs> Nie my. Dobra, więc od razu ja 9 pucharków dostaję tutaj. Okej, czyli teraz sobie zmienimy tryb.
O ludzie, panie.
To teraz zagrajmy Brawl Balla.
Czekaj, ulecz 60 tysięcy punktów życia. Starcie w trybie duo. Aha, czyli ja że muszą mnie obić, a ja się muszę czaić gdzieś.
No, teraz ten. Grajmy Brawl Balla. Też weź tarę.
O ludzie.
Dasz radę, co ty. Ładnie już użyłaś raz ulta, tam pokonałaś kogoś.
No pewno.
Jednak już coś jest, jeden kill, nie?
Tak. A co miałam zrobić? Wlazłam w nich.
Zaczynamy. Pan Gołąbek gra dziadkiem. O nie. Wow, okej. Podeszła do mnie ta Shelly. Idziemy robić jakieś trickshoty XD. Co my tu mamy za sposób na trickshota? Ojeju. Tam mnie walnęła w ogóle. Patrzcie, jaki piękny trickshot. Tak się robi.
A on do mnie pobiegł, widziałeś?
<laughs> No ja, no właśnie wiem, bo oni nie ogarniają gry, dlatego ja lubię robić trickshoty, ale na niskich pucharkach się śmiesznie robi te trickshoty właśnie.
Aha, bo to pierwsze jesteś.
Ona chyba walnie ultem? Nie, nie walnie ultem.
O kurde, zabiła mnie. <laughs> Walnęła. Ale ty zdążyłeś tam pójść.
Wii! <laughs> Jak oni nie ogarniają.
No. Oni byli przy naszej bramce.
No. Oni w ogóle tego nie ogarniają właśnie. Ja zawsze wbijam na Brawl Ball. O, żona my husband star player. A ja o pralkę uderzyłem nogami. <laughs> XD. Dobra, więc teraz zagramy może Hot Zone'a. Gorąca strefa, tak jak ty mówisz.
O nie!
Tu będzie na niskich pucharkach easy.
Jak ja tego nie cierpię.
Nie no, będzie easy, zobaczysz. Nie wiem, która mapka jest dzisiaj.
O nie, jeszcze jak te dwie, to już w ogóle.
No nie wiem, która mapka, ale chyba ta z dwoma dzisiaj. Matchmaking trwa.
Dla mnie to ta gra się pogorszyła, jak dali Brawl Passa.
Jednej osobie nie umiem dobrać. A, no bo ty jesteś taki nubek, że ty od czasu do czasu wchodzisz do gry tylko.
No bo ja tylko wchodziłam, żeby skrzynki zrobić i...
Trzeba regularnie grać.
Czekaj, dwie są, o nie, ratunek.
Dobra, broń dobrze, mama.
Ej, Colt idzie do mnie ratunku, już mnie zabił.
A, fajnie obroniłaś.
No jak tu był zczajony w krzakach El Primo.
<laughs> No okej, spoko.
Gdzie jesteś?
Dobra, ten tutaj jakiegoś Marka.
Ja nie dam rady sama, Olek.
No czemu tak podchodzić blisko do nich? Lol. Ej, tu jest dziura? A to nie wiedziałem, że tu jest dziura. Ej, co tu się nie kryje, gościu? Serio? W szoku jestem.
A co z tą drugą stroną?
Normalnie tutaj. Trzeba ich ten. Patrz jakich ten. Wszystkich w jedno miejsce ściągnąłem.
No nie wiem, ciężka trochę postać, ale fajna ogólnie. A tutaj Primo nie ogarnął w ogóle życia. No, ajajaj, padłem pierwszy raz chyba.
Najpierw ogarnijmy ich.
Dobra. No to teraz tak. Jaki ult!
No mówię jej, żeby rzucać ultem.
Tak, a ja ich tutaj próbuję zmrozić.
No to rzuciłam.
No nie wiem, ciężka trochę postać, ciężko ogarnąć trochę czasami tego ulta.
Ty zrobiliśmy już tutaj ten, mamy się przenosić już tam, czy nie?
Tak, tu, tak.
To ja już idę. A kto tam będzie stał i pilnował strefy?
Nie trzeba. Co ty? Okej. Teraz trzeba ich odciągać.
A to czemu oni w ogóle nie idą na żadne kółko?
Nie wiem, ale patrz, ja tu ultem mogę ich odciągnąć, widzisz? Odpycham ich. Tym jakby nie wiem, czym to jest, śnieg jakiś. Masz, trzymaj go na blisko. O, i jest koniec gierki. Fajnie.
A czy my konkretnie na tym kółku mamy być po lewej stronie, czy nie?
Uuu, patrz, kto jest star playerem.
No widzę, jak zwykle.
My musimy być na nim, no.
Ale po lewej, na tym niebieskim kółku, na tym półku.
Nie, to nie trzeba, nie.
Aha, obojętnie.
Obojętnie, tak. O, akurat dobiłem teraz 22 tysiące pucharków. Się skapłem. Nie, ja miałem zmienić tryb XD.
A jaki miałeś rekord? 22 ile?
22 200 coś chyba. To może zagramy Gem Graba właśnie. Więc możemy zaczynać właśnie kolejną gierkę.
Nagrywa się to?
No tak.
Aha, bo wiesz, jak ostatnio się nagrywało.
A wiem, no. Ostatnio się nie nagrywało XD.
To lepiej to może urywać i nagrywać ponownie.
<clears throat> Maniek, halo.
O nie, Heniek stoi.
Heniek. Pozdro, Heniek. Dobra, więc uwaga. Antonio obrywa. Ten ból nie ogarnia, jak widzisz.
Ty, ból nie ogarnia, w ogóle nie wie, na jakim świecie żyje, ty.
No, gry w ogóle nie ogarnia. No i to dlatego my kierujemy tutaj gierkę. Dobra, ja zbieram wszystkie gemy. <laughs> Primo też nie ogarnia, stanął sobie obok. Odciągnąłem od siebie tego Primo. Primo w ogóle widziałaś, gdzie skoczył? Tym ultem. Aha, okej. Dobra. O nie, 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 nie. I tu ktoś jest? Tu ktoś jest.
Tak.
O nie, zostaw moją mamę. W spokoju, ej.
Ty, my w dwójkę gramy.
Halo.
Gdzie jest ten nasz?
No ja wiem, on se poszedł na spawna.
Co za typ normalnie.
Ale on nie ogarnia gry, on dopiero ją zaczął grać w nią. Uważaj.
Aha.
U ciebie ten... Chociaż przyda się do tego, że daje się bić przez miśka. Chłop się daje bić. Uważaj, nie podchodź do niego. Fajnie mogę odciągać. Już mi się bardzo podoba teraz to odciąganie, powiem ci.
O nie, zabił mnie.
Przeciwników.
Weź kryształki.
Spoko, wszystkie już tu biorę i 10 mam.
Dobra.
Nie wiem, czy się iść chować.
Nie, chowa.
Sobie będę odciągał ich po prostu ultem.
A po co ją przegrać?
Uczę się używać tego ulta. Jej! Skończy się <laughs> ważność konta głównego. <laughs>
No wiadomo, gołąb. Ale ten, powiem ci naprawdę... A jeszcze ta nazwa 1, 2, 3. Taka inteligentna nazwa.
Tak, wiem. Dobra, teraz sobie zagramy jednak tego Brawlballa, bo on chyba jest najśmieszniejszy ze wszystkich. Ale przy okazji tobie wbijam rangę na tarze, którą nie ogarniasz grać.
Daj mi spokój. No ja nie jakoś powiem ci, że... Dla mnie ona jest za słaba. Ja lubię postacie, które mają dużo hapsów.
Ale wiesz co, powiem ci,
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
że śmieszne, że odblokowałem tak naprawdę jednego megaboxa i już 4 poziomy w górę, nie? I prawie 5. Jeszcze piąty zaraz będzie poziom w górę, nie?
No. No tak. Właśnie to jest tak VC od razu wbija w górę, nie?
No, moja mama ogląda polskich youtuberów z Brawla. Uwaga i patrzcie, no to jest właśnie to.
Pan Paweł.
<laughs> Pan Paweł.
To był właśnie pan Paweł.
Tak, pan Paweł. No widzę, że tutaj teraz problem jest. Wow! Ty co tak łazisz z tą piłką? Ja nie wiedziałem, że ty żyjesz. Myślałem, że to random. Dobra. I pyk. Jest trickshot. <laughs> Ja już specjalnie.
Ty to zawsze, czy dziadkiem, czy jakimś innym to. Ty patrz, jaka guma tu jest, by gum. Reklama by gum.
No wiem.
A kto nam tu bramkę rozwalił?
A tam po lewej jest GT Max, widzisz?
Bezczelna.
GT Max tam po lewej.
Załatwiłam ją.
Co ten głupek robi? On niszczy te.
Ha. Ej, zabiła mnie.
Ja chcę trickshota.
Kurde.
Ej, ona zniszczyła ścianę. <laughs> XD.
Ona swoją?
Tak, i przez to ten. Nie odbiła się piłka od ściany. Jaki niefart. Dobra. O nie, co jest? <laughs> Ja nie mogę.
Kurde, zabiła mnie.
Jakie to jest śmieszne. Oni w ogóle nie rozumieją w ogóle, o co chodzi w tej grze. A idź stąd.
Ja też ją ten...
Ej, co?
I bet he's not recording. Are you recording, Trickshot?
<laughs> Ten Lotta, on chciał zrobić trickshota jak ja w ogóle. I nie dał rady. Ja nie mogę, on chciał zrobić trickshota, biedak.
Kurde, zmarnowałam ulta.
Ej, on się uczy robić trickshoty, patrz.
Chłop robi trickshoty, tylko nie ogarnia tych trickshotów.
Nie.
O, strzeliłaś.
Ale niechcący.
Kurde mać.
<laughs> Wiem, tego się spodziewałem, ale widzicie, pan Gołąbek uczy trickshotów.
Ja trochę niechcący.
Lotta się kiedyś nauczy. Na pewno Lotta wierzę w ciebie, że nauczysz się robić trickshoty.
Ale przepraszam, jak ta Lotta ma zamiar stać 5 minut pod bramką, no to dziękuję bardzo, nie?
No Lotta się uczy grać dopiero.
To niech idzie się uczyć. Powiedzisz, bo powinna być tak, ta taka, wiesz, jaskinia nauki. To tam powinni dać piłkę, żebyś mógł iść sobie postrzelać. Piu, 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 piu.
Jaskinia nauki, no to na friendly game z botami możesz to. Ale kto to wie?
Ale to już z botami to już jest gra.
Ta z botami to jest gra, tak.
No już gra prawdziwa, ale nie na pucharki. No oni atakują, no co?
Moja mama <laughs> się boi botów.
A, zabiję.
Boty są przerażające.
Ale oni też nie żyją. A nie, ta przeżyła w krzeczorach.
Sobie idę, pozdrawiam. I trickshotcik znowu. Cały czas walę trickshoty na tym odcinku. Dobra, pyk, pyk. Wow, jak żeś przyciągnęła.
O, to też jakoś czysty przypadek.
Czysty przypadek. Jest. O, trickshotcik jaki ładny. Ładny. O kurde, sorry. <laughs> XD.
O, ktoś inny jest gwiazdą. To już jest święto teraz. Ty nie jesteś gwiazdą, to jest naprawdę.
No tak.
Popatrz, już mam kolejną...
To dawaj teraz Mortisem, teraz ty dawaj Mortisem.
O nie!
Będzie większa beka na odcinku.
Ale wiesz co, ty to zawsze mnie robisz.
<laughs> No dawaj. Patrzcie, o i założyłem cylinder.
Ale wiesz, jak ja nie cierpię namierzać?
No i co z tego? Masz namierzać.
Zwariowałeś naprawdę, Olek.
<laughs> W ogóle na YouTubie tam wszyscy ciebie pozdrawiali ostatnio w komentarzach.
O ludzie.
Ty tam masz mnóstwo fanów na YouTubie teraz.
No wieźcie tą piłkę, halo.
Weź tą piłkę, bo ja nie złapałem jej.
Olek, masz.
Ty masz dużo fanów, wiedziałaś o tym? Czy nie wiedziałaś, co?
O, zabił mnie. Dedłam.
Dobra, już strzelę bez.
Piękne to było, naprawdę. To dobrze.
No to było brzydkie, ja cały czas mogłem trafić.
To dobrze, bo... Ale miałeś resztę życia, jak trafiłeś.
No, dlatego, że miałem resztę życia, to strzeliłem normalnie.
Kto mnie tu zalewa?
Okej.
Jessie uciekła.
Jest, trickshotcik.
Kurczę, jeszcze nie zdążyłam dojść nawet tym swoim Mortisem. Ty to sam tutaj wykierowałeś gierkę. Aha, ona była dobra.
No znaczy, bo ona więcej obijała, nie? Widocznie.
I patrzyła, jaki noob gra z nami Mortis.
Dobra. <laughs> Gdzie tam Pros Mortis?
Nie ogarnia w ogóle.
Okej, więc zobaczymy. Co ty nam otwierasz? Boksa? Będziesz miała coś! Uwaga, co będzie? I? Gadżet trafiłaś do Daryla. No to nieźle.
Czyli co to jest? O 25%.
No, gadżet do Daryla to jest to takie coś, że się kręci dookoła, bo ogólnie moja mama ostatnio Tarę trafiła, a teraz widzicie, gadżet do Daryla poznałem, bo jak 38 golda było no, z Big Boxa, a trójka, nie? Więc ogólnie to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. My się z wami żegnamy. Narka.
Narka. Pralka.